Jednym z efektów kwietniowej ustawy o obronie ojczyzny jest nowa, dużo bardziej przyjazna forma możliwości rozpoczęcia przygody z wojskiem.
Od soboty 21 maja piknikami w całej Polsce, będzie 32 takie pikniki, rozpoczynamy promocję dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej. Dobrowolna zasadnicza służba wojskowa jest to jeden z trzech rodzajów służby, który określa nowa ustawa o obronie ojczyzny. Jeszcze powiem jeszcze raz, czyli teraz mamy trzy rodzaje służby: dobrowolna zasadnicza służba wojskowa, zawodowa służba wojskowa i terytorialna służba wojskowa. Oprócz tego dwie formy służby w rezerwie, rezerwa aktywna i rezerwa pasywna.
Szkolenie w trakcie dobrowolnej służby wojskowej podzielone jest na dwa etapy.
Póki co jest to forma służby dla szeregowych dedykowana, dla tych, którzy jeszcze nigdy nie byli w armii. Dzieli się na dwa okresy. Okres szkolenia podstawowego, który trwa 28 dni. Okres ten kończy się przysięgą wojskową i trwa w wybranych jednostkach wojskowych i centrach szkolenia.
Drugi etap jest już sporo dłuższy, a także bardziej wymagający, ale i co za tym idzie, o wiele ciekawszy. Co ważne, ze szkolenia w dowolnym momencie można zrezygnować.
Drugi okres, okres szkolenia specjalistycznego, trwa 11 miesięcy i realizowany jest w wybranych jednostkach na konkretnych stanowiskach. Oczywiście, jeżeli przebrnie 12 miesięcy, chcemy, żeby został żołnierzem zawodowym.
Poza praktycznym nabyciem szeregu umiejętności, dobrowolna zasadnicza służba wojskowa niesie za sobą także wiele innych korzyści, szczególnie finansowych.
Żołnierz dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej od pierwszego dnia zarabiał będzie 4560 zł. Jest to kwota netto, tyle dostanie na rękę. Po 28 dniach, czyli po przysiędze, nie musi być skoszarowany. Będzie mógł zamieszkać na terenie poza jednostką. Będzie miał po prostu taki wybór. Jeżeli będzie chciał mieszkać na terenie koszar i korzystać z darmowego wyżywienia, to ma taką opcję do wyboru.
Jeśli więc jest się pełnoletnim, nie jest się skazanym za przestępstwo umyślne, a także posiada polskie obywatelstwo oraz zdolność fizyczną i psychiczną do czynnej służby wojskowej, można się zgłaszać. Najbliższa ku temu okazja już w sobotę.
Najszybciej można to zrobić na pikniku w Wałczu, na którym oprócz żołnierskiej grochówki, pokazu sprzętu wojskowego, występów zespołów artystycznych z klubu garnizonowego w Wałczu, będzie funkcjonowało stanowisko rekrutacyjne, nasze stanowisko Wojskowego Centrum Rekrutacji, na którym można dowiedzieć się, Co to jest dobrowolna zasadnicza służba wojskowa, ile trwa, a najważniejsze złożyć wniosek. Serdecznie zapraszam wszystkich mieszkańców Szczecinka, trochę daleko, ale mam nadzieję, że ktoś, a przynajmniej chętni do dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej tam się pojawią.
A jeśli ktoś nie będzie jednak mógł trafić w sobotę do Wałcza, może zgłosić się do lokalnego Wojskowego Centrum Rekrutacji, które jeszcze do niedawna było Wojskową Komendą Uzupełnień.
Na mocy ustawy o obronie ojczyzny, która weszła w życie 23 kwietnia bieżącego roku, Wojskowa Komenda Uzupełnień w Szczecinku została przekształcona w Wojskowe Centrum Rekrutacji. Wszystkie 86 wojskowych komend uzupełnień w Polsce właśnie stały się takimi wojskowymi centrami rekrutacji.
A więcej szczegółów można znaleźć także w internecie, w tym w mediach społecznościowych Wojskowego Centrum Rekrutacji w Szczecinku. Pierwsze szkolenie żołnierzy dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej startuje już 6 czerwca.